Latem trzydziestego dziewiątego roku byłem w domu, na wakacjach byłem, wiesz. Także pamiętam, były dwa czy trzy naloty niemieckie na stację, zdaje się nazywała się Centralna, bo były dwie stacje, Wileńska i Centralna stacja. Bo tam właśnie te dwie linie były. I były dwa czy trzy naloty nie, niemieckich bombowców na stację, ale pudłowali, bardzo źle bombardowali, także na nasz dwór spadło parę bomb, które było kilometr od stacji. A potem, zdaje się, to było siedemnastego, zobaczyłem trzy samoloty w powietrzu, których nigdy nie widziałem. Trójka, klucz, dolnopłaty dwa. I byłem bardzo zdziwiony, co to jest, i wyszedłem z domu na trawnik przed domem, żeby przyjrzeć się dobrze, co to za takie samoloty. Pamiętam, siedzenia pilotów były bardzo z tyłu, bardzo blisko ogona, ale otwarte kabiny były. I one tak na wprost leciały, także ja wpierw nie mogłem żadnych znaków rozpoznać. I posłyszałem takie klaskanie po liściach lip, które były za mną. I dopiero wtedy zdałem sobie sprawę, że oni strzelają do mnie. Więc się cofnąłem pod ganek. I jak one mijały mnie, to zobaczyłem czerwone gwiazdy, że to bolszewicy sowieckie samoloty są. I jakoś tak jeszcze nie bardzo mogłem zrozumieć, dlaczego one do mnie strzelają, bo <laughs> dlaczego przylecieli. Wiesz. To, to, to narastało na mnie. Potem poszedłem do miasta i mia- do Baranowicz, bo to niedaleko, piechotą, i miałem na, taki rewolwer Nagana, który zawiesiłem sobie na szyi na rapciach. I, i z tym naganem poszedłem do miasta, zawieszonym na szyi. Zobaczyłem kolumnę czołgów na, na ulicy Kolejowej, zdaje się, która szła wzdłuż torów kolejowych, gdzie był przejazd kolejowy i do miasta się właściwie wchodziło, tak jakby było przedmieście.
I na torach zobaczyłem, że stoi transport wojskowy polski. Więc zupełnie zgłupiałem. Podszedłem do tego pierwszego czołgu, tej kolumny czołgów i klapa się otworzyła. I wylazł na czołg nawet jakiś człowiek dziwnie ubrany w jakimś takim puchowym hełmie. I nagle zeskoczył z czołgu prosto na mnie. I tak na mnie spadł. Skoczył i mi zabrał nagan, <laughs> rozumiesz? I ja wtedy zorientowałem się, że to nie są polskie czołgi w ogóle, ale, nas, na, ale widzę, że ten eszelon po, polskiej piechoty stoi na torach, więc ja w ogóle zgłupiałem, nie rozumiałem, co się dzieje. Ale mnie on, oni wcale nie aresztowali ci, ci bolszewicy, po prostu on mi zabrał nagan i wlazł z powrotem do czołgu. <laughs> Więc ja poszedłem na tory, żeby się zorientować, co się dzieje. Zobaczyłem, że oni karabiny rzucają na kupę tak. Zorientowałem się, że oni się poddali. To, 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 to psychicznie był dla mnie straszny cios. Ja, ja, ja wtedy zorientowałem się, wiedziałem już dokładnie, co się dzieje, wiesz. No i to, to było moja e, pierwszy e, kontakt e, e, znaczy z Czerwoną Armią, no i zrozumienie sytuacji. Bo były, wiesz, takie idee w mojej myśli, że oni przyszli nam na pomoc. Początkowo myślałem.